And working a sort of edge of town. My daddy gone, come up and down. Oh, will we rock? Oh, we roll. Oh, we rock. Oh, we roll.
Hej tam dolinie, hej tam przy młynie kandek, we wodzie słonko się skrzy. Tam przy strumieniu, tam na kamieniu dziołcha synka czekała. Mój ty syneczku, mój kochaneczku, ja tu na ciebie wołam. Hej, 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 już mi wołali, już mi klachali, że cię Wisła zabrała.
Niech żyje rock and roll, niech żyje Wojciech Korda, król polskiego rocka, Pomorskiej T V.
Witam wszystkich serdecznie.
Jesteś naszym gościem. Cieszymy się, że mamy okazję z tobą rozmawiać, że powspominamy o tym, czego jesteś współautorem, czyli historii najwspanialszych lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, kiedy to wszystko zaczynało się, wybuchało i ten rock opanował e, kraj i ty byłeś jakby współautorem tego, co się na rynku wtedy działo. E, Wojtku, ja mam przed sobą książkę, którą, o której często wspominamy, czyli no, wydaną przez twojego ojca.
Tak. Mm, tak. No tak.
Jesteś, można powiedzieć, synem ojca chrzestnego polskiego rock'n'rolla, Franciszka Walickiego, który jakby wyłowił ciebie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku podczas słynnego festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie.
Tak. Drugim Młodych talentów.
Tam się zaczęła twoja kariera, tam cię wypatrzył Franciszek Wolicki i tak się zaczęła twoja kariera. Dwa lata później po Szczecinie powstały, powstali Niebiesko-Czarni.
Tak jest.
Legenda polskiego rocka. Jak ty, czy możesz przypomnieć nam, jak to się stało w ogóle, jak to było w tym Szczecinie, ten klimat tamtych lat i moment powstania Niebiesko-Czarnych, no i kultowy skład.
Tak. Mm. To znaczy, tu bym zrobił małą poprawkę, bo niebiesko-czarni już istnieli w sześćdziesiątym drugim roku.
Przepraszam, tak, tylko jeszcze bez ciebie.
Tak. Oni już jeszcze beze mnie, tak, oczywiście.
Tak,
Ja w sześćdziesiątym czwartym dopiero dołączyłem, prawda, do kapeli, że tak powiedzmy potocznie, ale jeśli wraca, wracać do historii, to wyglądało to tak, że ja ledwo skończyłem działalność znowu z wielkim człowiekiem, bo naprawdę wielkim, tu warto wspomnieć o profesorze, profesorze Stefanie Stuligroszu.
to się zgadza. Tak.
W chórze jego śpiewałem sześć lat i to była szkoła.
I to była szkoła życia.
Zaczynałem, tu bym chciał powiedzieć, od muzyki przez duże M, bo zaczynałem od pierwszego koncertu w moim życiu w auli Uniwersytetu, Uniwersytetu w Poznaniu.
Mozartem, Requiem Mozarta. Śpiewałem Lacrimosa Dies Irae, który do dzisiaj jest dla mnie najpiękniejszym utworem na świecie. Mozart w ogóle jest największym kompozytorem dla mnie personalnie, dla Stuligrosza także. No ale przyszła mutacja. Śpiewałem sopranem, przyszła mutacja i w ogóle przestałem się interesować muzyką jako taką, bo głos mi się zmieniał, prawda? Jak wiadomo, jak to wszystko, wszystko odbywa się w naturze. I kończyłem szkołę, chciałem być geodetą. W ogóle chciałem studiować urbanistykę, architekturę, ale z wydziału, z kierunkiem urbanistyka. To mnie bardzo interesowało. No i chodziłem do szkoły, w tym czasie czerwono-czarni robili turę, ogłaszając, prawda, konkurs młodych talentów. Ja w Poznaniu po prostu się zgłosiłem na jakiś tam konkurs, zaśpiewałem i wtedy Elvisa śpiewał każdy wtedy. Do dzisiaj śpiewałem Elvisa Presley'a.
Wszyscy wspominają, jak ty śpiewałeś e, jako jeden z pierwszych Elvisa Presleya w Polsce.
No właśnie. To, to znaczy myśmy z Tomkiem Dziubińskim, który był moim sąsiadem okno w okno, Tomuś miał gitarkę, nasłucha, nasłuchiwaliśmy przede wszystkim Radio Luxemburg.
No, wszyscy to robiliśmy.
No. Wszyscy to robiliśmy tak. No i stamtąd uczyliśmy się tych pierwszych, właściwie od Presleya, jego repertuaru, no to wiesz, no. A my niedaleko mieliśmy klub Od Nowa w Poznaniu przy Starym Rynku.
No, to też jest kultowe miejsce.
Też kultowe miejsce, jazzowy klub. Milian tam zaczynał, Ptaszyn Wróblewski, no wielkie sławy jazzu dzisiaj. To oni, tak żeśmy się tam wplątali w ten klub, w ten klub, że chłopaki dali nam, a to wy teraz chłopcy wejdźcie, zaśpiewajcie parę rock'n'rolli. Chłopaki, ci jazzmeni mieli przerwę, sekcja zostawała, a my tu come on, baby, whole lot of shaking going on, wiesz, i zaczęło się, a tu nagle wychodzili na scenę, na, na widownię, i, znaczy pary tańczyli, zrobiły się takie fajfy z tego rock'n'rolla. No i to mi się potoczyło. Potem był nagle ogłoszony ten finał w Szczecinie w sześćdziesiątym drugim roku i pojechałem na ten finał, oczywiście mnie tam zakwalifikowano. No i tam zaśpiewałem też parę rock'n'rolli, blues, który do dzisiaj śpiewam, do dziś śpiewam tego bluesa, msza bluesowa, A Mess of Blues. Elvis to śpiewał taki, no świetny, naprawdę świetny blues. No i to już się potoczyło. I tam poznałem Franka Waryckiego. I Cześka Niemena.
No i poznałeś przede wszystkim wszystkie gwiazdy przyszłe polskiego rock'n'rolla.
Tak jest. Cześka Niemana.
Kasia Sobczyk, Helena Majdaniec i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak jest. Cześka Niemena poznałem przede wszystkim tam. Krzyśka Klenczona. No tak jak mówisz, no wszystkie późniejsze gwiazdy, które poszły swoimi drogami później, prawda, i były na, nazwę to na firmamencie naszej, no, kultury tej rock, rockowej i tak dalej. No po, porobili swoje kariery.
I nagle przychodzi moment niebiesko-czarnych.
Tak. I tam
Odchodzi z zespołu niebiesko-czarnych Krzysztof Klenczon.
Krzysztof Klenczon, tak.
Wchodzi Wojciech Korda.
I jej też nie mówcie o mnie, bo jakiż byłby to sens, skoro już ona nie kocha, skoro już nie kocha mnie.
Może podam tu datę, bo ja, jak pierwszy mój koncert Niebiesko-Czarnymi odbył się w kongresowej sali czwartego stycznia w sześćdziesiątym czwartym roku, a na bardzo ważnym koncercie, bo graliśmy z wielką diwą w ogóle wieku dwudziestego, Marleną Dietrich.
Marlena Dietrich.
Tak, która, prawda, miała swoją drugą część, myśmy grali jako support wtedy. No wielkie przeżycie. Ale to był mój pierwszy taki koncert, no, który do dzisiaj od wysokiego C, tak.
Czyli zacząłeś takiego wysokiego C, bo w tamtych czasach mieć koncert przed Marleną Dietrich to było nieosiągalne dla nikogo.
No tak, co prawda, co prawda wysokie C to już nie osiągam, tak jak Kiepura, <laughs> bo podobno trzeba. Jak się jest tenorem, to trzeba wyciągnąć to C. Ale to C mi nie było potrzebne, to, te kiepurowskie C tak zwane.
Słuchaj, ale miałeś kolejną potem przygodę, yy, która też odbiła się wielkim jakby echem w historii polskiego rock'n'rolla, o czym może nie wszyscy wiedzą, ale to jest, są koncerty w Sopockim Non-Stopie.
Wiedzą? A no oczywiście, jak tu można zapomnieć Sopot.
Przecież przypomnij sobie, z czym był wtedy Sopocki Non-Stop dla Mekka.
Mekka, Mekka, to była Mekka.
Cała Polska marzyła, żeby tam się znaleźć i być na, na koncertach gwiazd polskiego rocka.
Tak jest.
I tam się stał, stał cud.
Tak.
Mianowicie któregoś dnia podczas festiwalu sopockiego właśnie Franciszek Walicki zaprosił z Władkiem Jakubowskim do Non-Stopu kogo?
Tak jest.
Bruno Coquatrixa.
Bruna Coquatrixa, tak.
I tam Bruno Coquatrix zobaczył występ zespołu Niebiesko-Czarni i efektem tego pobytu stała się wizyta w Paryżu.
Skoczamy. W Paryżu, tak, w Olimpii w Paryżu, tak.
Olimpia w Paryżu, gdzie byliście, jak tak patrzę teraz z perspektywy na skład tej wasz w Paryżu, tam był Podgajny, Dornowski, Bernolak, Nebeski, Klenczon, Niemen, Burano, Majdaniec, Wander, Szczepkowski.
Tak. Tak jest. Tak jest, tak. Oni byli.
To niebywały skład.
Ja chciałem, ja chcę tu, chcę tu dodać, żeby to było zgodne z prawdą, że ja w Paryżu nie byłem. Wszędzie wypisują, wypisują, że ja byłem w Paryżu. Ja nie byłem w Paryżu. Ja jeszcze nie by, miałem kontaktu z niebiesko-czarnymi. Ja jeszcze kończyłem szkołę, a z Frankiem się umawiałem, to było w sześćdziesiątym trzecim, jak oni byli w tym Paryżu, że doszlusuję, jak yy, skończę sko- szkołę, za maturę i tak dalej.
Tak.
Także ja to yy, z niechęcią protestuję, ale żeby prawdzie się stała zadość, to mówię, że wtedy, potem parę razy byłem w Paryżu, nawet na takim festiwalu, gdzie zdobyliśmy pierwsze miejsce, to byłem tylko ja i kapela sama, Le Tremplin de Gold Drouot, na trampolinie Golf Drouot, w klubie Gold Drouot, gdzie był Bill Haley, gdzie zaczynał Johnny Hallyday, w tymże klubie w Paryżu.
No.
I tam zdobyliśmy pierwszą nagrodę piosenką po polsku śpiewaną Ondraszku, Ondraszku.
Ondraszku, Ondraszku, kaj się ty podziwasz? Przyjdź tu wnet, pomóż nam, nie daj gnębić panom. Ondraszku,
Kariera Niebiesko-Czarnych trwała, no można powiedzieć, dwanaście, przy swoim udziałem trzynaście lat.
trzynaście. Tak jest.
W siedemdziesiątym szóstym roku wasze drogi się rozeszły. Potem razem z Adą zaczęliście jakby epokę duetu Ada Korda.
Tak. Duetu, tak. Tak jest.
Potem nastąpił okres takich waszych, to jak wszystkich wtedy wykonawców wyjazdów zagranicznych po klubach Skandynawii, U S A,
Tak jest. Tak. W Niemczech też.
też i Niemczech i tak dalej.
A w D D R-ach to to był show w ogóle, wiesz, występowaliśmy, nie zapomnę,
D D R, mówi, mówimy N R D.
Deutsche Dramatische Republik.
Tak jest. <laughs>
<laughs> Ale show był straszny tam w Niemczech, zwłaszcza tych wschodnich. Nie, zachodnich też graliśmy w Monachium. O, trzeba dodać, że graliśmy w Monachium w takim klubie stacji, to nagrałem części, parę piosenek z Nagiej nagrałem po niemiecku oczywiście.
Radiowej stacji chyba, tak? Nie.
Natomiast chciałem wrócić jeszcze do Monachium. Był taki klub, ogromny klub, Blau-Weiß się nazywał, nie wiem, czy do dzisiaj istnieje, gdzie graliśmy jako support dla grupy Wishbone Ash i Uriah Heep. Także to, to oni byli wtedy.
Czyli się otarliście też wtedy o światowe gwiazdy.
Tak, wtedy dotarliśmy. Tylko myśmy się tak czuli troszeczkę za żelaznej kurtynie, kurtyny, tak troszeczkę czuliśmy się, prawda, no, z, jakby to powiedzieć, z kompleksami, no bo niestety
Tak, ale Niebiesko-Czarni byli pierwszą polską kapelą rockową, która wystąpiła na zachodzie.
pierwszą. I przede wszystkim, to muszę podkreślić, że wystąpiła jako jedyny do dziś zespół Radio Luxemburg, Your Station of the Stars.
Że myśmy tam byli właśnie i to jeszcze w strojach krakowskich mamy te zdjęcia. Wystąpi- Wtedy bi, tak, marzenie wszystkich.
A to było marzenie wszystkich kapel na świecie wtedy, żeby być...
Ja słuchając radia, wiesz, nasłuchując tego radia, pod, odpisując teksty, nie wiedziałem, że kiedyś wystąpię w Radiu Luxemburg, prawda?
Tak.
I po nas nikt tam już później nie był. Także to trzeba sobie zapisywać tutaj na jakiś taki plus w historii całej, całego naszego rocka, naszego polskiego.
Słuchaj, słuchaj, ty też oczywiście sam komponujesz.
Tak jest.
Masz na sumieniu wiele utworów i przebojów. I chyba takim no, na największym twoim autorskim przebojem to jest jednak Niedziela będzie dla nas.
Tak jest, ale to nie jest moja kompozycja. To jest Franka, tak?
Przepraszam, Franciszka Walickiego, bo umówmy się, że Franek od początku pisał dla ciebie teksty.
Teksty, tak jest.
Tak, natomiast ty byłeś wykonawcą y, jego tekstów, on pisał dla ciebie, tak?
Pisał,
Więc ja tak mówię, że to twoje, bo, bo jednak ty wylansowałeś te utwory.
tak jest, pisał. A. No ja wylansowałem to, prawda. Jego jeszcze utwór taki też Franka. Powiedzcie jej, że ja ją kocham, to był drugi taki przebój.
To pamiętam, do tego się tańczyło w non-stopie.
Tańczyło się w non-stopie, tak. Ale parę kompozycji mam takie jak Andrea Doria, to był największy, wielki mój przebój.
Tak, to był twój rzeczywiście przebój.
No parę, parę jeszcze, już tak z pamięci w tej chwili nie wydłubię, ale, ale yy, akurat Niedzielę skomponował Zbyszek Podgajny.
Ja w sobotę, ja w sobotę znów nie mogę, bo na lekcję ganiam. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. Ale za to niedziela, ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas.
Po różnych twoich jakby perypetiach yy, i jeżdżeniu już to po klubach po świecie, to był taki okres, gdzie większość polskich kapel rockowych zniknęła nagle z kraju, bo wszyscy w pogoni za chlebem szukali pracy w klubach za granicą, gdzie tam się zarabiało pieniądze, prawda?
Mm. Tak. No tak, no.
Bo u nas w Polsce grało się za tak zwane stawki ministerialne i czy grałeś dla stu osób, czy dla dziesięciu tysięcy, miałeś stawkę taką, jaka była przewidziana, tak?
Tak jest. Tak jest.
Porobiło się pełno kapel takich klubowych i one krążyły po świecie i nagle jakby że wszyscy zniknęliście.
Ja.
Po czym nastąpił rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, Franciszek Walecki, Walicki was wszystkich obudził.
I gdy... Tak.
I powstała impreza, która przeszła też do historii, Dinozaury polskiego rocka.
Obudził, tak jest. Tak jest.
I wyobraź, to, tak jest.
Spotkaliśmy się wtedy w Operze Leśnej i ci wszyscy wykonawcy, którzy zniknęli, zostali ściągnięci przez Franka i z Polski, i z całego świata i przyjechali ze Skandynawii muzycy, ze Stanów, z Australii, Niemiec i tak dalej, i tak dalej.
To było, tak jest, ze Stanów, tak jest, tak.
I nagle okazało się, że wy wszyscy żyjecie, że wy wszyscy macie jeszcze głos jak dzwon i ten skład wykonawców, o których nawet dzisiaj już wspominaliśmy, nagle wszyscy wspaniale zabrzmieli i rozpoczęły się koncerty.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak, zgadza się.
Ponownie pod szyldem sprzed lat dwudziestu pięciu.
Tak jest.
O.
<clears throat> Dinosaurs tak zwane, nie? Pod szyldem dinozaury, ale to był tutaj ku, y, ukłon, ukłon w kierunku Franka Walickiego, że mu się to w ogóle udało. Ja początkowo to nie widziałem, nie wierzyłem, bo on mówił, słuchaj, dzwonię tam, dzwonię do Szwecji, dzwonię tam, tego. I ja mówię, Franek, nie wierzyłem naprawdę, że to mu się uda.
Wszyscy, bo wszyscy mówili, że to się nie uda.
No, dokładnie, tak.
On się zaparł, namówił do tego Bałtycką Agencję Artystyczną, wielu ludzi, tak.
Tak, tak. No. I tu chwała, chwała mu rzeczywiście, chwała za to.
Czy możesz powiedzieć nam, jaka jest aktualna sytuacja, jakie planujesz nowe nagrania, nowe koncerty, a może szykujesz jakąś niespodziankę?
No, mówiliśmy, nie wiem, jeszcze nie mówiliśmy, ale chyba mogę tu powiedzieć o tej nowej płycie, która jest znowu wspomnieniem i nostalgią do tych pięknych czasów, jakie by one nie były.
No tak, bo minęło pięćdziesiąt lat twojej kariery z Niebiesko-Czarnymi od powstania i od tego, od, od waszych sukcesów i to jest wspaniałe jakby podsumowanie tego, co w życiu dokonałeś i teraz wracamy wspomnieniami i z tego, co coś słyszałem od ciebie, szykujesz niespodziankę i takim wiodącym utworem będzie utwór poświęcony
Po, tak, tak, tak. I pamięcią, tak, niebiesko-czarnym, w hołdzie właśnie wszystkim moim kolegom, którzy niestety już, których niestety już przy nas nie ma, bo y, los jakoś zdziesiątkował właściwie. Ten pierwszy skład niebiesko-czarny to tak Niemen, Podgajny, tak, tak, tak.
Dornowski, Bernolak, Knebelski, Klenczon i tak dalej. No same sławy.
Ale ja mam, ja mam na myśli, którzy już odeszli do, do Boga.
Tak.
I to, tak, tak,
No ja to, to często o tym wspomina wspaniale zresztą Franciszek Walicki. Jak są z nim jakieś spotkania, czy jak był odznaczany Gloria Artis, on zawsze ma taki zwyczaj, że mówi w swoim przemówieniu, wspomina tych wszystkich ludzi.
tak jest. Tak, tak jest.
I kończy, his, kończy Czesławem Niemenem, mówiąc coś, co potem powoduje, że, że ludzie mają ciarki na plecach, mówiąc, ja się niedługo spotkam z Czesławem i opowiem o tym, co się dzisiaj wydarzyło.
I to jest piękne. Tak, tak, tak. Ha.
Niech żyje rock'n'roll, niech żyje Wojtek Korda i niech żyje przyszłość rock'n'rolla w naszym kraju dzięki właśnie takim ludziom jak Franciszek Walicki i jego wielki syn, wychowany król rock'n'rolla Wojciech Korda.
Niech żyje. Tak jest. Dziękuję bardzo.
Hity, satelity, kolorowy szpan. W kabzie złoto, chodzi o to, żeby żył jak pan. A tu granda, tu banda, tu się w kulki gra. Tu jest górą, kto za skórą siedmiu diabłów ma. Kije samo bije, kije samo bije. W świecie dobrze radzą, że się zdadzą tu. Kije samo bije, kije samo bije. Wiecie o tym sami, bez nich ani rusz. Kije samo bije, kije samo bije. W świecie dobrze radzą, że się zdadzą tu. Kije samo bije, kije samo bije. Wiecie sami, bez nich ani rusz. Wiecie sami, bez nich ani rusz. Wiecie sami, bez nich ani rusz.